Witajcie! Dzisiaj poradnik, jak w Corsie D wyciągnąć tylną lewą lampę. A po co ją wyciągnąć? Ano po to, żeby wymienić na przykład żarówkę kierunkowskazu, stopu czy świateł pozycyjnych. Otwieramy bagażnik. Mamy dwie zaślepki z lewej i z prawej strony. Ściągamy lewą do lewej lampy, prawą do prawej lampy. Jak ściągniemy tę lewą pokrywę, zauważysz dwa takie białe kurki i wtyczkę. Trzeba odkręcić te dwie białe nakrętki i zdjąć wtyczkę. Nakrętki są dokręcone ręką, więc ją ręką odkręcisz bez problemu. Jeżeli Ci ta nakrętka wpadnie do środka, bez problemu ją wyciągniesz. Ona się tam położy na takiej półeczce metalowej. Ważne, jak będziesz wyciągał teraz lampę, pamiętaj, że ta lampa jest wciśnięta na takim trzpieniu. Wyciągaj tą lampę tak, jak tu jest przedstawiona na tym filmie, byś sobie nie połamał po prostu tego trzpienia. Nie w tą stronę, tylko do tyłu. Chwyć lampę i mocnym, zdecydowanym ruchem pociągnij do tyłu. Widzisz? To jest ten trzpień blokujący, który wchodzi i klinuje tą lampę. Teraz, by dostać się do żarówek, musisz zdjąć te trzy zaczepy blokujące. Obchodź się z tym delikatnie. Lampa jest stara, uchwyt może naprawdę pęknąć. Widzisz, wszystko fajnie poszło. Oprawa nam zeszła w fantastycznym stanie. Mamy dostęp do wszystkich żarówek. Jak widzisz, jest, jest taka uszczelka. Ta uszczelka ma tam być. Musi ona równiutko przylegać potem do lampy. Jak zauważysz, jak będziesz montował, będą takie ustalające wycięcia. O, pokażę Ci dokładnie, o co chodzi. Tu.
O, teraz będzie lepiej widać. Takie ząbki są i one się tam po prostu muszą wsunąć w to. Widzisz? To jest po to, żeby dokładnie właśnie przylegało to równo wszędzie, żeby te ząbki Ci fajnie zaskoczyły, a żeby uszczelka przylegała. Dzięki temu będzie to w miarę szczelne. I nie będziesz miał po jakimś czasie jeziora w tej lampie. Mam nadzieję, że pomogłem.
Me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. And we'll